trzydziestego stycznia tego roku zapraszam do naszej szkoły na Noc w Liceum. Jest to już drugi festiwal nauki. W czasie Nocy w Liceum będziecie Państwo mogli uczestniczyć w różnego rodzaju wykładach, warsztatach. Będą bardzo ciekawe zajęcia, zarówno dla dzieci, jak i dla osób starszych, bo będą na przykład warsztaty z origami, będą dzieci mogły malować dinozaury, będą wykłady na przykład o Ludwiku Bawarskim. Ja sama będę miała wykład o pająkach, będą ćwiczenia z języka angielskiego, warsztaty w pracowni chemicznej, na której będą wykonywane kosmetyki, więc na pewno będzie bardzo ciekawie. Zapraszam serdecznie do naszej szkoły trzydziestego stycznia na Noc w Liceum. Bożena Bierca, dyrektor pierwszego liceum w Chrzanowie.